Dwóch i pół to amerykański serial komediowy, który zadebiutował w dwa tysiące trzecim roku i szybko zdobył ogromną popularność. Akcja skupia się głównie wokół życia Charlie'ego Harpera, bogatego playboya z Malibu, który prowadzi beztroskie życie pełne luksusu i rozrywki. Jego spokój zostaje zakłócony, gdy do jego domu wprowadza się jego neurotyczny brat Alan wraz z dziesięcioletnim synem Jake'iem. Wraz z pojawieniem się Alana i Jake'a życie Charlie'ego staje się bardziej skomplikowane, pełne zabawnych sytuacji i konfliktów rodzinnych. Serial przedstawia perypetie trójki bohaterów, ich relacje oraz codzienne problemy, z humorem i ironią odnosząc się do różnych aspektów życia współczesnego człowieka. Główne role w serialu grają Charlie Sheen, Jon Cryer i Angus T. Jones. Choć seria zakończyła się po kontrowersjach związanych z odejściem Charlie'ego Sheena z obsady, Dwóch i pół pozostaje jednym z najbardziej kultowych i rozpoznawalnych seriali komediowych. Grey's Anatomy to amerykański serial telewizyjny, który zadebiutował w dwa tysiące piątym roku i szybko stał się jednym z najpopularniejszych i najdłużej emitowanych seriali dramatycznych. Akcja skupia się głównie wokół życia młodych lekarzy, którzy pracują w szpitalu Seattle Grace Hospital, później nazwanym Grey Sloan Memorial Hospital. Główną bohaterką jest Meredith Grey, stażystka chirurgii, córka słynnej chirurg Alice Grey. Serial opowiada historię życia zawodowego oraz osobistych zmagań lekarzy, w tym ich relacje, przyjaźnie, romanse i problemy zdrowotne. Twórczynią serialu jest Shonda Rhimes, która stworzyła bogatą galerię postaci, każdą z własną historią i emocjami. Grey's Anatomy porusza wiele trudnych tematów medycznych i społecznych, takich jak śmierć, choroby, traumy oraz równouprawnienie płciowe i równość rasowa. Pomimo wielu zmian w obsadzie i licznych dramatycznych wydarzeń, serial kontynuuje swoją emisję, przyciągając lojalną widownię na całym świecie i zdobywając liczne nagrody. Wszyscy kochają Raymonda to klasyczna komedia sytuacyjna emitowana od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego do dwa tysiące piątego roku, która podbijała serca widzów przez dziewięć sezonów. Fabuła skupia się na Rayu Barone, powszechnie znanej postaci, która próbuje pogodzić życie rodzinnego człowieka z trudnościami codzienności. Jego rodzina, zwłaszcza żona Debra i nieznośna teściowa Mary, stanowią źródło niekończących się komicznych sytuacji. Serial w, za- serial w zabawny sposób eksploruje relacje rodzinne od miłości po frustrację oraz od śmiechu po łzy. Co więcej, Ray jest otoczony przez barwną ekipę postaci, w tym swego brata przeciwnie politycznego Franka oraz neurotycznego przyjaciela, których zmagania dodają jeszcze więcej humoru do mieszanki. Wszyscy kochają Raymonda nie tylko dostarcza widzom rozrywki, ale również zdobywa ich serca poprzez uniwersalne tematy, takie jak miłość, rodzina i akceptacja. Serial, który zakończył się na dwustu dziesięciu odcinkach, jest uważany za klasyk gatunku i wciąż pozostaje żywy w sercach fanów komedii telewizyjnej.
Kroniki Seinfelda to ikoniczna komedia emitowana w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, która wplotła się w tkankę popkultury. Serial nie opowiada o wielkich wydarzeniach czy wielkich bohaterach, ale o zwykłych ludziach w zwykłych sytuacjach, które stają się absolutnie absurdalne. Głównym bohaterem jest Jerry Seinfeld, stand-upowy komik z Nowego Jorku, który przekłada codzienność na scenariusz swojego życia i przekazuje nam go z pełnym humorem. Jego przyjaciele, neurotyczny George, ekscentryczna Elaine i egocentryczny Kramer, tworzą niesamowicie zróżnicowaną grupę, która razem przeżywa przygody od absurdalnych po absurdalniejsze. Kroniki Seinfelda nie tylko bawią widzów do łez, ale również kpią z konwencji telewizyjnej, wprowadzając niezapomniane memy i wrażenia do naszego codziennego słownictwa. To niezrównana komedia, która utrzymuje swoje miejsce jako jeden z najśmieszniejszych seriali wszechczasów. Frasier to amerykański serial komediowy, który wyemitowany był przez jedenaście sezonów od lat dziewięćdziesiątych do początku dwudziestego pierwszego wieku. Akcja koncentruje się wokół życia Frasera Crane'a, psychiatry radiowego, który przenosi się z Bostonu do Seattle, aby zacząć nowe życie. W Seattle Frasier podejmuje pracę jako gospodarz programu radiowego i ponownie łączy się z rodziną, w tym z ojcem Martinem oraz kochającym, ale ekscentrycznym bratem Nilesem. Serial śledzi perypetie Frasiera i jego ekscentrycznej rodziny, eksplorując zarówno ich życie zawodowe, jak i osobiste, pełne miłości, konfliktów i absurdalnych sytuacji. Frasier wyróżnia się inteligentnym humorem, błyskotliwymi dialogami oraz wyrazistymi postaciami, które tworzą niezapomniany świat pełen komediowych perypetii. Serial zdobył liczne nagrody i uznania krytyków, a jego wpływ na kulturę pop jest nadal widoczny po latach od zakończenia emisji. Cheers jest klasycznym amerykańskim serialem komediowym, który emitowany był przez jedenaście sezonów od lat osiemdziesiątych do wczesnych lat dziewięćdziesiątych. Akcja rozgrywa się głównie w barze Cheers w Bostonie, który jest miejscem spotkań dla różnorodnych postaci. Głównym bohaterem jest Sam Malone, były baseballista i właściciel baru, który próbuje utrzymać stabilność w swoim życiu po zakończeniu kariery sportowej. Bar Cheers staje się miejscem, gdzie wszyscy znają się nawzajem i gdzie rozwijają się relacje między postaciami o różnych charakterach i osobowościach. Serial opowiada historię życia codziennego, miłości, przyjaźni i marzeń, jednocześnie serwując widzom mnóstwo humoru i emocji. Zdrówko zdobyło liczne nagrody i ugruntowało swoją pozycję jako jeden z najbardziej kultowych seriali komediowych w historii amerykańskiej telewizji. Teoria Wielkiego Podrywu to serial, który przyciąga nie tylko śmiechem, ale także swoją głębią emocjonalną. Osadzony w świecie fizyki i naukowych zagadek, ten humorystyczny hit telewizyjny pokazuje nam, że naukowcy są również ludźmi którzy zmierzają się z codziennymi problemami. Głównym bohaterem jest genialny, ale społecznie niezdarny fizyk Leonard Hofstadter oraz jego równie ekscentryczny współlokator doktor Sheldon Cooper. Razem z grupą swoich nietuzinkowych przyjaciół, w tym Howardem i Rayem, tworzą grupę, która jest w stanie rozwikłać zagadki kosmosu, ale czasami ma problem z prostymi relacjami międzyludzkimi. Teoria Wielkiego Podrywu bawi, ale również porusza, pokazując nam, że nawet najbardziej błyskotliwe umysły mają swoje słabości i pragnienia. To nie tylko komedia, ale także opowieść o przyjaźni, miłości i odkrywaniu swojego miejsca w świecie. Współczesna Rodzina to serial emitowany od dwa tysiące dziewiątego roku, który rzuca nowe spojrzenie na klasyczną definicję rodziny. Przeplatając różnorodne historie trzech pokoleń od dziadków po wnuki, ten hitowy serial komediowy pokazuje, że rodzina może przyjąć wiele różnych kształtów i form. Śledzimy życie klanu Pritchett, Dunphy, Tuckerów, których codzienność jest pełna zabawnych, czasem szalonych, ale zawsze serdecznych chwil. Od niezwykłych przygód ojca, który traktuje swoją rodzinę jak teatr życia, po przygody związane z wychowaniem dzieci w świecie nowoczesnych technologii. Niezwykle inteligentne dialogi i dynamiczne postacie sprawiają, że ten serial nie tylko bawi, ale i skłania do refleksji nad tym, co oznacza być rodziną w dzisiejszym świecie. Popularni Przyjaciele to kultowy amerykański serial komediowy, który zadebiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i stał się jednym z najbardziej uwielbianych i wpływowych programów telewizyjnych wszechczasów. Akcja toczy się głównie wokół grupy sześciorga przyjaciół, którzy mieszkają w Nowym Jorku. Rossa, Rachel, Chandlera, Joeya, Moniki i Phoebe. Serial opowiada historię ich codziennego życia, miłości, pracy oraz przyjaźni. Każdy z bohaterów ma swój unikalny charakter i osobowość, co sprawia, że każdy odcinek jest pełen zabawnych sytuacji i dialogów. Przyjaciele poruszają tematy takie jak miłość, rodzina, kariera i dorosłość, humorem i ciepłem, co sprawiło, że ten serial stał się tak popularny na całym świecie. Mimo upływu lat od zakończenia emisji, Przyjaciele nadal pozostają jednym z najbardziej kultowych i uwielbianych seriali telewizyjnych. Simpsonowie to legendarny amerykański animowany sitcom, który zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i stał się jednym z najdłużej emitowanych i najbardziej wpływowych programów w historii telewizji. Serial śledzi życie rodziny Simpsonów składającej się z głowy rodziny Homera, kochającej żony Margie oraz ich trójki dzieci Bartka, Lizy i Maggie. Akcja rozgrywa się w fikcyjnym mieście Springfield, a każdy odcinek przynosi nowe, zabawne przygody i wyzwania dla tej barwnej rodziny. Simpsonowie słyną z absurdalnego humoru, inteligentnych żartów, a także z satyrycznego spojrzenia na różne aspekty życia amerykańskiego społeczeństwa oraz polityki i kultury popularnej. Serial jest znany z ikonicznych postaci, jak na przykład sąsiad Ned Flanders, dyrektor szkoły Seymour Skinner czy Karczoch, właściciel baru w Springfield. Simpsonowie nie tylko dostarczają rozrywki, ale również przekazują ważne przesłanie o rodzinie, przyjaźni i wartościach życiowych. Są niezapomnianą częścią popkultury, która nadal bawi i inspiruje widzów na całym świecie. Z ciekawostek, serial Simpsonowie jest znany też z wielu przypadków przewidywania przyszłych wydarzeń, które później zdarzyły się w rzeczywistości, takich jak na przykład prezydentura Donalda Trumpa, technologie przyszłości takie jak rozmowy wideo, czy ataki terrorystyczne takie jak World Trade Center.